W zeszłym roku prosiliście, żebym zaczęła kręcić serię odcinków o uprawie warzyw w donicach. No i też już pierwsze odcinki się pokazały na moim kanale, także dzisiaj czas pokazać, jak <laughs> rosną te wszystkie rośliny, prawda? Dużo osób nie wie, ale ja moją przygodę z ogrodem tak naprawdę rozpoczęłam na balkonie. Nie miałam kiedyś ogródka i na moim balkonie było mnóstwo donic, w których uprawiałam warzywa. Także słuchajcie, no trochę już doświadczenia w tym temacie mam i na pewno co najważniejsze, to muszę Wam tutaj powiedzieć, że wielkość donicy ma największe znaczenie. W drugiej kolejności musicie użyć takiego podłoża, które będzie dobrze trzymało wodę i nie będzie pozwalało te podłoże tak szybko wysychać. Trzecia rzecz, no to jak posadzicie jakąś roślinę w ziemi, to ona z systemem korzeniowym zawsze gdzieś tam się rozejdzie, znajdzie sobie kolejną porcję jakiegoś tam pokarmu, kolejną jakąś tam wilgoć, a w donicach niestety nie. Doniczka to jest miejsce, w którym ta roślina zaczyna rosnąć i kończy. System korzeniowy ma zamkniętą przestrzeń i nigdzie dalej po prostu nie pójdzie, ani po pożywienie, ani po wodę. Także bardzo ważne, żeby używać dużych donic. Nawozy. Słuchajcie, no bardzo ważne jest to, żeby dokarmiać sadzonki, które rosną w donicach. W donicach pokarm kończy się szybciej. Przede wszystkim jak podlewacie, to najlepiej jest podlewać na raty, czyli podlejecie za pół godziny ponownie, żeby te podłoże dobrze się napiło, a nie żeby ta woda tak przelatywała przez ziemię. Jak podlewacie i ta woda tak przelatuje przez doniczkę, to też jednocześnie przepłukuje się i wy przepłukujecie też wszystkie składniki odżywcze. Także ważne, żeby właśnie dokarmiać nasze sadzonki co jakieś 2 tygodnie, co 3 tygodnie, albo czasami co tydzień, w zależności od tego, ile macie w jakiejś donicy tych roślin, no i też zależy od tego, jakie te doniczki są duże. Nie idzie Wam dać takiej, nie wiem, <laughs> jakiejś tam miarki, że na jedną cukinię dajemy garść nawozu i to powinno starczyć na miesiąc. Niestety nie, bo to wszystko też zależy od tego, jaką odmianę uprawiacie, jaką macie ziemię, jak często podlewacie, jakie temperatury są na zewnątrz i w jakiej fazie rozwoju są te dane warzywa. Ale takim złotym środkiem, żeby wiedzieć, czy nawozu jest dosyć, jest po prostu wygląd naszych roślin. Jeżeli rośliny są zielone, zdrowe, nie mają żadnych bladych plamek i są takie soczysto-zielone, to znaczy, że tych nawozów jest wystarczająco. No nie wiem, co tutaj <laughs> lata za mucha, ale już mnie denerwuje. Komar. Kolejna bardzo ważna rzecz. Jeżeli uprawiacie warzywa, które mają wydać jakieś owoce, to bardzo ważne, żeby w tych nawozach był potas. Potas jest odpowiedzialny za to, żeby roślina dobrze kwitła, żeby się tworzyło jak najwięcej owoców. I tak zobaczcie, tutaj już na przykład na moich paprykach mamy pierwsze papryki, całkiem już pokaźne. Na tamtych również fajnie, obficie kwitnące krzaki.
Jeżeli macie swoje rośliny na jakichś bardzo wysokich piętrach w blokach, no to możecie mieć problem z owadami zapylającymi, które tak wysoko często nie latają. I wtedy warto wziąć sprawę w własne ręce i na przykładzie pomidorów i papryki pokazywałam Wam dwa odcinki dalej, jak chodzę i zapylam codziennie moje właśnie rośliny szczoteczką soniczną. Szczoteczka soniczna wywołuje bardzo duże drgania i dzięki temu pyłek się pięknie osypuje i nasze tutaj uprawy się pięknie zapylają. Jeżeli nie macie szczoteczki sonicznej, to codziennie możecie podchodzić, potrząsać tymi krzaczkami gdzieś tam, żeby to wszystko się ładnie zapylało. Albo możecie użyć gotowych takich środków, które są do tego, żeby zapylać kwiaty u roślin, które gdzieś tam nie chcą się nam zapylać. Bardzo ważne, jeżeli macie bakłażany, to żeby jednak pomagać tą szczoteczką soniczną albo jakąś taką tą obrotową, żeby te krzaki się ładnie zapylały. A z warzywami dyniowatymi z kolei zapylanie przeprowadzamy zupełnie inaczej. Kwiaty żeńskie i męskie <laughs> wydają cukinie, ogórki, arbuzy, melony, kukamelony, wszystkie które warzywa dyniowate. I kwiat żeński na końcu ma ten taki widoczny, malutki owocek, na przykład malutką cukinię, a szukamy kwiatów męskich, które nie mają żadnej cukinii, tylko mają zwykły pręcik. No i obrywamy sobie ten kwiat męski i bierzemy sprawę w swoje ręce, zdejmujemy płatki i tym pręcikiem dotykamy, muskamy wszystkich kwiatów żeńskich. Możecie też posłużyć się na przykład jakimś tam pędzelkiem, albo po prostu, jeżeli tych kwiatów męskich jest dużo, to pozrywać, powkładać w te żeńskie i one tam się zapylą i będziecie za kilka dni już widzieć, że się zapyliły, bo już będą te owoce po prostu przyrastały. Jeżeli zasychają, no to niestety, ale <laughs> zapylanie Wam nie poszło. No dobrze, to teraz co ile podlewać? Teraz wszystko zależy od tego, jakie macie podłoże, jaką dużą donicę, więc nigdy nie ma złotej odpowiedzi, ale jak podlewamy, to raz i porządnie na kilka dni. Nie podlewamy codziennie po kapce, bo to nie chodzi o to, żeby dać <laughs> roślinom wody na przeżycie, tylko o to, żeby te warzywa, które mamy w donicach, rosły komfortowo, bez żadnego stresu, że wiecznie im brakuje wody albo że wiecznie są przelewane. Warto, jak już podlewacie albo sobie sadzicie takie rośliny, to w donicach zrobić taki troszeczkę dołek na środku, do którego wlewamy wodę, z którego ładnie sobie woda przesiąka na dół. Jak włożycie sobie rękę, palec, to przynajmniej te 5-10 cm powinno być wilgotne. Warto też podlewać, jeżeli macie taką możliwość, na spodek, żeby z dołu te rośliny wszystkie pobierały sobie wodę, bo wiecie, Często jest tak, że od góry podlewamy, wydaje nam się, że jest podlane, na przykład taka jest wielka donica, podlewamy, od góry mamy tyle mokrego, a tutaj reszta to jest sucha na wiór ziemia. Także takich sytuacji unikamy, bo systemy korzeniowe są głębiej niż na wierzchu, więc chodzi nam o to, żeby systemy korzeniowe były podlane, a nie sama ziemia. Kolejna rzecz, nawożenie. Jeżeli zauważycie, że na Waszych warzywach gdzieś tam występują braki pokarmowe, gdzieś tam liście robią się blade, gdzieś tam bardziej wiotkie, to jest to oznaka tego, że zaczyna brakować składników odżywczych. W donicach zawsze trzeba uzupełniać nawozy, nie ma co się szarować, że raz na sezon dacie nawozu, trzeba te nawozy uzupełniać. I teraz tak, <clears throat> albo zastosujecie środki ekologiczne, albo nie. Możecie też używać różnych gnojówek. Jeżeli macie gnojówkę z żywokostu, to śmiało możecie nią podlewać swoje uprawy w donicach, ale jeżeli macie donicę na balkonie, to uważajcie na gnojówki, bo gnojówki bardzo śmierdzą i czasami sąsiedzi mogą mieć do Was jakieś tam pretensje. Na chwilę obecną jest bardzo dużo środków serii ekologicznej, nawet z certyfikatami do upraw ekologicznych, także śmiało możecie je sobie stosować do swoich upraw. Jakie ja używam, to znajdziecie w opisie tego filmiku. Jeżeli zauważycie też braki pokarmowe takie, że na przykład na paprykach będą robić się Wam takie prześwity, taka skórka będzie taka bardziej brązowa, albo na pomidorach od dołu będziecie widzieli, że tak Wam drewnieje, to wtedy najczęściej jest to oznaka braku wapnia i w takich momentach najlepiej, najrozsądniej jest wykonać oprysk dolistny z wapniem, który też Wam umieszczę w opisie, żeby po prostu te braki pokarmowe szybko uzupełnić. Bo w donicach ta uprawa jest troszeczkę bardziej problematyczna z nawozami, bo w donicach, tak jak już mówiłam Wam wcześniej, mamy zamkniętą przestrzeń, roślina sobie nie poszuka systemami korzeniowymi gdzieś głębiej, żeby gdzieś tam poszukać sobie pokarm. Podpory. I stanowisko przede wszystkim. Stanowisko, najlepiej, żeby to było słoneczne stanowisko na balkonach. Wiadomo, że od północnej strony ta uprawa w donicach będzie mizerna, ponieważ tam jest za mało światła. Balkony wschodnie, południowe czy zachodnie będą bardzo dobre. Osłonięcie od wiatru to jest też bardzo ważne, żeby te nasze wszystkie warzywa, które mamy w donicach, nie były wiecznie w przeciągach, bo wtedy po prostu będą gorzej się owocowały. Jeżeli macie taką możliwość i u Was jest non-stop taki wietrzny balkon, to po prostu osłońcie czymś. Nie wiem, są różne rozwiązania, różne roletki bambusowe, czy jakieś tam maty zacieniające, to wszystko się nada. Też bardzo ważne, jeżeli macie gdzieś tam swoje balkony w ekspozycji takiej południowej, gdzie przez większość dnia macie słońce, to warto, żeby od dołu gdzieś coś osłonić, żeby w te donice słońce nie paliło przez całe dnie. I Wy, jak widzicie, ja mam takie donice filcowe, one się tak nie nagrzewają, ale jeżeli macie takie plastikowe kastry czy jakieś tam plastikowe donice, to one, słuchajcie, w słoneczny dzień się będą bardzo mocno nagrzewały i przez to ta ziemia będzie Wam szybciej obsychać. W takich momentach najlepiej jest po prostu z przodu coś postawić, żeby osłonić te wszystkie nasze doniczki, albo włożyć do jakichś osłonek, które nie będą tak się mocno nagrzewały. Podpory.
Jak widzicie, nie wiem czy widzicie, <laughs> moje papryki, bakłażany, wszystkie mają wbite takie małe paliki. Chodzi o to, że w takich donicach też warzywa nie stoją aż tak stabilnie jak w ziemi i warto im dać podpory. Jeżeli to jest gdzieś właśnie w takim wietrznym miejscu, to te podpory muszą być takie po prostu solidniejsze. I weźcie też pod uwagę wysokość roślin. Papryki, jak widzicie, tutaj mają już około 60 cm, dorosną jeszcze spokojnie do 10 akurat ta odmiana, więc te podpory, które teraz widzicie, one już są właściwie równe z paprykami, będą musiały być nieco wyższe. Jak będziecie mieli ogórki czy arbuzy, melony, to warto im zapewnić drabinki, które gdzieś tam przymocujecie sobie do ściany, żeby po prostu potem się pięły. Bo jak uprawiacie właśnie melony, ogórki, fasolkę szparagową tyczną, to one wszystkie rosną gdzieś tam na 2 metry, więc te podpory też muszą być solidniejsze, ponieważ w takie wietrzne dni takie rośliny będą robiły za żagiel. Jeżeli podpora będzie mało solidna, to się po prostu wszystko poobala. <laughs> Także słuchajcie, no myślę, że to by było na tyle. Tym pierwszym odcinkiem tutaj z uprawy doniczkowej wprowadziłam Was właśnie w ten świat doniczkowy. Dajcie znać w komentarzach, co chcielibyście się dowiedzieć w następnych odcinkach, żeby ta seria tutaj z uprawą warzyw w donicach była jak najfajniejsza dla Was, bo tak naprawdę nie wiem, czego jeszcze nie wiecie. Także jeżeli w ogóle macie jakieś złote środki, to zostawcie też w opisie tego filmiku, znaczy nie w opisie, tylko w komentarzach, żeby wszyscy mogli tam sobie poczytać. Jeszcze zapomniałam o hydrożelu, bo właśnie hydrożel, takie te wióry kokosowe, to są takie rzeczy, które absorbują też wilgoć i nawozy. I dzięki temu nie trzeba aż tak często podlewać. <laughs> Do zobaczenia.